Zrobimy teraz trzy ćwiczenia, które po prostu są bardzo dobre w ogóle dla naszą głowę i dla naszą szyję. Są to trzy ćwiczenia. Każde ćwiczenie ma też wkomponowane aktywne ćwiczenia. I pierwsze ćwiczenie, które robimy razem, to jest po prostu nasz zgryz. Robimy to w ten sposób, że zrobimy taki C, otwieramy buzię i wciągamy naszą szczękę jeszcze w dół, bo chcemy tu z tyłu ten mięsień rozciągać. Aktywne rozciąganie znaczy w tym momencie po prostu spróbujemy zamknąć buzię, ale tylko tak mocno, żeby jeszcze damy radę dotrzymać. Bo ten mięsień, z którym gryziesz, to on jest po prostu silniejszy niż twoja ręka, dlatego tak, tylko tak mocno, żeby jeszcze dasz radę buzi po prostu trzymać otwarte. Tak wygląda aktywne rozciąganie. Dobra, ruszamy teraz z czasem. Otwieramy buzię. I 30 sekund teraz, tak jakby ja teraz nie robię, tylko muszę wam to powiedzieć. 30 sekund teraz otwieramy i rozciągamy nasza szczęka, żeby to wszystko tak jakby rozgrzewać. 15 sekund już mamy. Pełna siła, rozciągamy. Taki fajny, pozytywny ból. Jeszcze 5 sekund i będzie pierwsze aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz. Zamykamy buzię, ale trzymamy. Mięsień w najdłuższym miejscu obciążyć. Jeszcze 3 sekundy. Jedna. I puszczymy i dalej pasywne rozciągamy. Rozciągamy pasywne. Między aktywny i pasywny nie może być przerwa. Każda przerwa jest tak, jakby zaczynasz od nowa. Jeszcze 5 sekund. I druga aktywne rozciąganie. Dokładnie, dokładnie teraz. Zamykamy buzi, ale trzymamy. Zamykamy buzi. Trzymać, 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 trzymać. Jeszcze 2 sekundy. Puścić i dalej pasywne rozciągamy. Tu te zawiasy, aż do ucho musi doczuć. Otwieramy buzi. Pasywne, jeszcze 10 sekund. I będzie ostatnie aktywne rozciąganie. Dokładnie, dokładnie teraz aktywne. Zamykamy buzi. Zamykamy buzi. Zamykamy buzi. Jeszcze 2 sekundy. I puszczymy i rozciągamy pasywne. W ten sposób. Rozciągamy pasywne.
Jeszcze 5 sekund. I też ten program musimy zapisać, bo mamy teraz nowe długości. I dokładnie teraz puszczamy i otwieramy buzię własną siłą. Jak najdalej. Otwierać, otwierać, jeszcze otwierać, jeszcze otwierać, jeszcze trochę dalej, otwierać, otwierać. 80% jest zapisane, 90%, 5, 6, 7, 8. Ok, puścić, program jest zapisany. Buzię zamykać i czuć tutaj z tyłu, jak to teraz jest wszystko tak jakby inne i fajne, bo teraz jest po prostu, zrobiliśmy tam po prostu trochę miejsca i porządek. Drugie ćwiczenie jest dla nasz kręgosłup szyjny. Dwa ręce, bierzemy się tak za głową, siedzimy prościutko, najlepiej też tam z tyłu się opierać, czy po prostu tą sylwetkę utrzymać. I tylko kręgosłup szyjny teraz ściągamy w dół, w ten sposób. Oczywiście z czasem. Tak samo 30 sekund. Rozgrzejemy to wszystko. Ciągniemy głowę w dół. Spróbujmy nawet naszą brodą te szczęki wypchnąć z tyłu. Oczywiście to się nie da, ale żeby to naprawdę tą kręgosłup szyjny tak ładnie okrąglić i rozciągać. To 3 sekundy, 2 będzie aktywny rozciąg. Dokładnie teraz aktywny rozciągany, głowa chce do góry, tylko my go trzymamy. Głowa chce do góry, głowa chce do góry mocniej i puścimy i rozciągamy dalej pasywne. Jeszcze 5, 5, jeszcze 10, 8 sekund. 5 i będzie druga aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz głowa chce do góry. Głowa chce do góry. Jeszcze mocniej, głowa do góry. Trzymać, głowa do góry. Puścić i dalej pasywnie rozciągamy. Tu tak samo między aktywnym i pasywnym nie może być przerwa. Każda przerwa jest tak, jakby zaczynasz od nowa. Pilnować sylwetkę. Rozciągamy pasywnie. Dokładnie teraz aktywne. Głowa do góry. Głowa do góry, tylko trzymać. Głowa do góry. Głowa do góry. Jeszcze 2 sekundy, jedna, puścić i następne 20 sekund pasywne. Po każdym aktywnym rozciąganiu idzie milimetr dalej. Na pewno to też czujesz. I rozciągamy brodą, wypchnąć te kręgi w tył. Jeszcze 3 sekundy i też ten program musimy zapisać dokładnie. Teraz głowa w dół, własną siłę. Wypchnąć te kręgi z tyłu. Jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej.
I puścimy. To jest po prostu fajne. Na pewno teraz to wszystko trochę boli. Jutro muszę być zakwasy. To są dowody po prostu jakość te ćwiczenia robiliśmy dzisiaj dobrze. Następne ćwiczenie jest dla prawa i lewa strona naszego kręgosłupa szyjny. Damy teraz prawy bark ciągniemy w dół w ten sposób. Patrzymy prosto do przodu i naszą głowę teraz wciągniemy tak na lewą stronę na bok. Oczywiście z czasem. Dokładnie teraz zaczynamy. 30 sekund. Rozciągamy pasywne. I rozciągamy pasywne. Taki fajny, pozytywny ból ma ciągnąć, tylko nie za mocno, nie przeginać, ale ciąg ma być. Inaczej nic się nie zmieni. Jeszcze 5 sekund jest pierwsze aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz. Głowa chce do góry, tylko my go trzymamy. Głowa do góry, bark w dół. Jeszcze 2 sekundy. Puścimy i ciągniemy w dół pasywne. Bark w dół, prawy bark w dół i lewa ręka ciągnie. Jeszcze 5 sekund i druga aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz. Głowa chce do góry, głowa chce do góry, tylko my go trzymamy. Głowa do góry, mocniej, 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 trochę bardziej mocniej. 2 sekundy, jedna, puścimy i dalej rozciągamy pasywnie. Dwa cykle już mamy. Na pewno czujesz to tak samo, jak to wszystko teraz idzie, jak to się rozciąga, jak to wszystko się pota. Jeszcze 3 sekundy, 2 i teraz aktywnie rozciągamy. Głowa chce do góry, głowa do góry, głowa do góry, głowa do góry, jeszcze sekundę. Puścimy i rozciągamy pasywnie. Ostatnie 20 sekund, później też ten program musimy zapisać. Mózg też musi się dowiedzieć, że my tu coś robiliśmy. Jeszcze 5 sekund. Jeszcze 3, 2 i dokładnie teraz wciągniemy głowę w tej stronę, własną siłę. Musimy ten program zapisać. Ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć. 60, 70%, 80, 90%, 5, 6, 7, 8 i też ten program jest zapisany.
Czujesz, jaka różnica? Oczywiście głowa, druga strona tak samo. Wszystko zostaje symetryczne. Czas zresetujemy. Teraz lewy bark w dół, prawa ręka i wciągniemy naszą głowę na prawo. Bark w dół, plecy proste i ciągniemy naszą głowę na prawo. Taki fajny, pozytywny ciąg. Ma boleć, tylko nie za bardzo. Jak musisz zatrzymać oddech, to jest za dużo. Jeszcze 5 sekund i pierwsze aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz głowa chce do góry. Głowa chce do góry. Trzymać, trzymać, trzymać głowę do góry. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I puszczymy. I rozciągamy dalej pasywne. Rozciągamy dalej pasywne. 50 sekund mamy już. Zaraz będzie druga aktywne rozciąganie. Dokładnie za 2 sekundy. Dokładnie teraz. Głowa chce do góry. Głowa chce do góry. Trzymać, trzymać, głowa do góry, głowa do góry, głowa do góry. I puszczymy. I rozciągamy dalej. Pasywne. Jak dobrze obserwujesz, to czujesz, jak ta powierzchnia nawet się pota, jak to wszystko puszcza. Wszystko jest tam zaklejone przez lata. I ciągniemy pasywne. Ciągniemy pasywne i aktywne. Głowa do góry. Głowa do góry. Do góry głowa. Do góry. Trzymać do góry głowa do góry. Jeszcze sekundę. Jeszcze, jeszcze. I puszczamy. I puszczamy. I ciągniemy pasywne. Ciągniemy pasywne. Bark w dół, lewy bark w dół i ciągniemy. Jeszcze 5 sekund i też ten program musimy zapisać. I dokładnie teraz ciągniemy głowę własną siłę tam. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. 50% jest zapisane. Ciągniemy 60, 70%, 8, 90%, 5, 6, 7, 8, 9 i jest zapisane. Pomalutku wszystko z powrotem. Jak teraz to przez siebie obserwujesz, to jest po prostu nagroda. Oczywiście takie ćwiczenie raz to jest nic. Trzeba to po prostu regularnie robić raz dziennie, 6 razy w tygodniu i zobaczysz po prostu, jak tutaj wszystko robi się fajne i luźne. Bardzo dobrze to zrobiłeś.